Jestem ponownie. Kurwa, jebany live wyjebało w dupę. Widzowie, tylko streama wyjebało. To nie wina gry, tylko internet jest do dupy. Po prostu mi wyjebało internet. I tam mnie gdzieś... Nie wiem, czy wy widzieliście, co się stało, pewnie nie, bo wyjebał tego live'a. No do kurwy! Czekajcie. Muszę sprawdzić coś. Na jakim momencie live'a wyjebało? Kurwa, na momencie, gdzie zębatki! To do dupy. Tak po prostu musiałem jakieś odkopać groby i tyle. O kurwa. Ej. Zabił mnie skurwysyn. A straszne to nie jest. Dobra, z powrotem jestem. Ja pierdolę, streamy zawsze tak chaotyczne muszą być.
Dobra, nie zamykaj.
Kurwa!
Jestem z powrotem. Kurwa, nie wytrzymam! Udało się. Ale kopa dał skurwysyn. A, to gdzie w dwójkę byli. A myślałem, że to ja dałem kopa, a to do dupy. L-game, L-game. Co wy w ogóle pisaliście w tym czasie, bo ja nie patrzałem. Siema, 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 siema. Wiecie, bo mi czasami tak po prostu z dupy wywala internet. Kurwa, ja miałem cały czas monitor zgaszony! Nawet końca tej gry nie widzieliście, no. Ja nie wytrzymam. I nikt nie pisze. No to tą grę całą praktycznie nie widzieliście, to dupa. A tam i tak chujowa była. Jak zwykle to samo, kurwa. Ciężko streamować, ciężko, kurwa. Raz to do pokoju wejdzie, raz to, raz to, kurwa. Może to poprawi, kurwa, mój nastrój. A ja nie wiem, jakie mam IP. Teraz widać ekran. Czekajcie. To trochę ścina, kurwa, nie wiem czemu. Nie dało się tu większej sensywności dać. Czemu tu wejść nie mogę? O, tu lustro działa. A ja brzydki jestem.
Nie sprawdzę internet na speed teście tych, kurwa, bo tam pisze IP. Bo już patrzałem. No i co mam zrobić? No kurwa! Kontrol. Co tu pisze? Nadal nie mogę wyjść z domu? No i co ja mam zrobić? Do dupy gra. <clears throat> Ta gra jest do dupy. Co mam z tym zrobić? Kurwa, do kibla wjebać? Pająk. Jestem tak wkurwiony, że mnie to nawet nie wystraszyło. No i dupa, kurwa. A wyjeb mnie, potworze jebany, w dupie cię mam, kurwa. No i co? Spierdalaj, kurwo. Idę spać dalej. No nie mogę. No very happy, very happy.
A chcę spać. Nie, to nie, kurwa. I co beczysz? Ona ma nóż. I co się stało? Umarła? I need to eat. Ona tam leży pewnie. Najebana, kurwa. A jednak nie. Może już umarła. No. Róbcie, kurwa. Nie mam teraz czekać, kurwa. Pies zrobił kupę, widzowie. No tak jest, kurwa, jak muszę codziennie live robić. A na to nawet nie mam dobrych warunków. Się kurwa pies zesrał w pokoju teraz. Bo kurwa mam małego psa. A ten mały pies kurwa sra. I śmierdzi tutaj, kurwa, widzowie. Ja mam tego dosyć. Skończę live, to kurwa myję. No niech to się zrobi, co ja mam zrobić. Ja zaraz umrę, widzowie. Może coś innego mam zrobić.
No nie, no to co ja mam zrobić? Ta mikrofala nie działa do kurwy. Aha, mam przy niej stać, kurwa, i patrzeć. Jeszcze wybucha, kurwa. Gówno jebane. No i jedz to, kurwo. Bo nie wytrzymam. No i co dalej, no? Po prostu może mnie zabić ta baba, kurwa. Co to jest?
1 złoty. Dawaj, jak wejdziesz na dam wieksego donatę.
Ja tu mam wyjść? No nawet nie piszę, kurwa. A chuj wie. Nie wiem, co się stało, nawet nic nie widziałem. Ale zginąłem. No to co ja, kurwa, mam zrobić? Ja nie wiem, co mam zrobić. Ktoś mi napisze, kurwa.
Ptaszek. 1 złoty. Ptaszek. Pyl, ale ptaszek przez o jak cos.
Ale wiem, co to jest za strona. Jak ja na nią wejdę, to będę live'a musiał skończyć. Bo mi sakuje. Nie miałem... A ja mam pchać ten wózek.
A się ciężko pcha ten jebany wagon. No ile jeszcze, no w dupie to mam co tam jest. Dajcie mi jumpscare'a i tyle. No co ja tam miałem zrobić? A weź pierdal mi z tą grą. Mam jej dosyć. Tak nikt tego nie ogląda.